Cześć, cześć, tu Piotr Krunek, czyli Cooldan. Ze mną jest Grzegorz Wojewoda, czyli Prez.
Cześć.
Pan Kazz.
Cześć.
Amadeusz Łaszcz, czyli Deusz.
Cześć.
I tajemniczy gość z krainy Don Pedro, Jacek Kaleta, o ksywie Jabspam. <laughs>
Witam wszystkich.
I witam was w kolejnej dobranocce. Tu Prez w ogóle nie czekając już rzucił się do gry, do walki, strzela, ginie.
Bo tu nie ma co czekać, chłopie, tu wojna trwa.
Jeszcze nie zginął, to jest dobrze.
Ja zaraz ginie, spokojnie. Pierwsza wojna światowa, Battlefield 1.
No dobra, założymy się, jak długo przeżyje.
Prez nam opowie i pokaże, jak się nubuje w Battlefieldzie.
Tak, z nami jest Michał Piwowarczyk, ale Michał nie ma mikrofonu, więc jest moim towarzyszem broni.
Aptekarz? To ten aptekarz po prawej to Michał Piwowarczyk, czy...
Nie, ten kamper po prawej, to się położył i będzie ściągał.
Tak. Ten aptekarz. On będzie mnie leczył, jeżeli przeżyje.
Jezus
No i
To było dobre,
Terminator inaczej.
tutaj, słuchajcie, jest nowy tryb gry, który nazywa się Operacja i polega on na tym, że na dwóch mapach przebijamy się przez linię frontu przeciwnika, przejmując dwa punkty strategiczne. Jakie przejmiemy, to akcja posuwa się do przodu, bądź też bronimy, zależy po której stronie walczymy.
jak to było ładnie powiedziane w Honest Trailers, nowy tryb operacji, który żeby rozegrać go raz potrzebujesz całą niedzielę.
Czy mi się wydaje, czy ta gra tak brzydko wygląda? Czy to jest po prostu moje tylko wrażenie?
Tobie to ostatnio wszystko brzydko wygląda.
Nie, no ta gra jest piękna.
Brzydko wygląda, to jest najładniejsza gra, jaką widziałem w ogóle ever, nie?
Nie.
No nie wiem, to podłoże takie było dziwne, tu już jest trochę lepiej.
Nie wiem,
Nie no, według mnie
Kazz
Kaz,
ta gra jest piękna po
mistrz
może przetrzyj
prostu.
graficzny.
okulary czy coś.
<laughs>
A na czym gramy tak w ogóle?
Nie.
Na PC, ja gram na PC, wiesz?
A, no to dlatego może jest taka piękna.
Jak prawdziwy PC Master Race.
Na PS4 może być inna zupełnie.
Nie, ta gra jest bardzo ładna.
Ja słyszałem, że w ogóle na konsolach są problemy z płynnością działania. Michał tu Nie, Michał!
No i teraz kto go będzie ratował, jak on miał ciebie ratować?
Tymi problemami na konsolach to jest tak, że wiesz, że komuś wbił się jakiś błąd, od razu wrzucił filmik do sieci i ludzie powtarzają, a na konsolach to są problemy, a tak, w ogóle bla, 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 bla. Tak
Dużo ludzi komentowało na grupach, że są problemy, że mają wręcz freezy, Cooldan.
A może to jest, a może słuchajcie, a może to taka propaganda na PS Pro?
jak z tym multi w Titanfallu pierwszym.
No ale Cooldan, mówię ci, że ludzie sami komentują, którzy grają, no.
PS4 Pro?
Więc zagraj, to zobaczysz.
Panowie, ale to jest Battlefield. Ta gra nigdy nie była dobra.
Ja tam nic nie miałem.
Ale nie wiem, czy wiecie, ale jak było 10 godzin darmowego dostępu do Battlefielda tutaj przez abonament Origin Access, to też bite 10 godzin przegrałem w tym trybie operacji.
Kolejny.
Private Ryan.
Co to ci wskoczyło?
O, rzucili gaz, więc musiałem założyć maskę przeciwgazową, bo ten gaz zabija. Teraz czekam, aż kolejni niemilcy będą mnie chcieli zaatakować, bo tutaj z tej strony szli.
Powiedz mi Warbonds Earned, co to znaczy, o co chodzi?
Dostajesz... O, to mój, to nie będę strzelał.
Zamiast po polsku press grać, to...
Zauważyliście, jak długo żyję, ilu przeciwników zabiłem? Powinniście być ze mnie dumni.
Rekord życiowy.
Nie widzę, nie widzę.
Warbondsy to są takie pieniądze, które wydajesz na kupowanie nowych giver. I dostajesz je za levelowanie.
Dobra, press, gdzie jest liczba zabitych przez ciebie?
Czemu biegniesz w złą stronę?
Biegnę w drugą stronę, bo ten punkt już jest, że tak powiem, obroniony, czy tam przejęty, przepraszam, bo my atakujemy. I teraz musimy przejąć kolejny punkt, który jest po drugiej stronie mapy, no to biegnę.
O, już też cały sektor przejęty, brawo, superb attack, no patrz jak
No dobra,
A mogą ci te
wymiatasz.
press, a gdzie masz...
punkty potem odbić?
Nie, oni już nie mogą ich odbić. Na tym polega cały bajer. Z tym, że my mamy ilość żyć, które możemy wykorzystać na atak.
Po przejęciu sektora nie mogą odbić.
Jeżeli ta ilość żyć spadnie nam do zera, to przegraliśmy. Oni z kolei mają kilka sektorów, które bronią po kolei jeden po drugim. Także to nie jest tak jak w Conquestie, że mogą jeszcze odbijać potem raz utracone punkty.
No i tak, ale punkty mogą odbijać, póki nie jest przejęty cały sektor.
O kurde, zobaczcie, co przyleciało.
Na pieprze.
A te życia wam się odnawiają po każdym sektorze, czy macie jedną ustaloną pulę od samego początku i z nią musicie sobie radzić?
One się odnawiają po każdym sektorze, tak. Z tym, że ostatni sektor zawsze jest bardzo, bardzo trudny, więc jakby tam jest najwięcej umocnień i ogólnie rzecz biorąc całkiem nieźle to się sprawdza, jeżeli chodzi o balans rozgrywki, także zarówno jedna, jak i druga strona ma całkiem realne szanse, żeby wygrać, chociaż oczywiście atakuje się nieco trudniej.
Jak zawsze.
No dobra, Prez, ja cały czas się pytam o to samo. Gdzie jest ta liczba zabitych wrogów, bo nie widzę tego nigdzie.
Na końcu byś miał liczbę zabitych wrogów.
Nie, no nie ma. Musiałbym odpalać, wiesz, tabulatorem tabelkę, a teraz nie ma na to czasu, bo to wojna, nie?
Aha, czyli nie ma tutaj tego podsumowania.
To nie jest Call of Duty, że najważniejsze jest tylko i wyłącznie ilość fragów.
W wojnie się liczą statystyki, Prez.
Tak, tutaj najważniejsze jest wsparcie. Co prawda, jak rozmawiam z wami, to nie mogę rozmawiać ze swoją drużyną. W tym wypadku jest to jeden Michał, ale oczywiście komunikacja
Mhm.
To jest ta drużyna.
głosowa jest absolutnie, absolutnie podstawowa.
A, strzelaj!
O.
Kurde, nic nie widzę, ha!
O,
Oj, dorwał mnie.
Uciekaj, Forest!
chyba cię dźgnęli cię.
No dobra, a propos strzelania, jak się strzela?
No, ale wytrzymałem ponad 4 minuty, to jest naprawdę, kurde, dużo, nie?
Teraz się leży, Jacek nie strzela.
A, to jak się leży?
No.
Nie rozumiem.
Pytanie było, jak się strzela, Prez.
Jak się leży, jak się strzela?
O, jesteś w czołgu.
Lewym myszkiem się strzela, a leży się klawiszem Z.
<laughs> Ale czy dobrze się strzela?
Nie no, świetnie się strzela. To jest w tym roku jak na razie i podejrzewam, że już będzie mój ulubiony multiplayer. Naprawdę Battlefield...
Jezus Maria, jak wam dobrze idzie. Przepraszam, że ci przerywam, ale ja grałem trochę w te operacje, to my tam głównie dostawaliśmy łomot.
<laughs> No wiesz, no lubię
Widzę, że...
No bo nie grałeś z nami.
strzelanki, co ci mogę powiedzieć. Ale coś czuję, że powoli trzeba się z tego czołgu będzie ewakuować, bo tutaj, no właśnie, czołg jest mocarny, ma wiele karabinów, ale jak chłopaki obrzucą nas granatami, to nie ma lekko.
O, granaty.
Dobra, spadam.
A czy wiecie, jaka jest różnica między PC a konsolą w tym trybie?
O fuck. Wow!
Nie.
Ale fart.
Chodzi mi o liczbę graczy, bo na PC może grać 32 na 32 w tym trybie
Ło.
Tak samo na konsolach.
operacji, co jest...
64 chyba gra.
Tak samo na konsolach może grać?
64 na 64 chyba w ogóle, nie 32 na 32.
Więc rozmach jest ten sam, okej.
Coś tu się
Co tu się dzieje z tym
Tak, rozmach jest ten...
dziwnego dzieje.
Zeppelinem?
Czasami są glicze z tym Cepelinem, no możecie gify obejrzeć w necie, tutaj akurat on spadł na ziemię, a za chwilę jakiś taki dziwny wybuch się pojawił jeszcze raz.
Wybucha.
A to jest w ogóle koleś rycerz, nie?
Koleś z Dark Souls przyszedł do ciebie.
On ma minigana i w ogóle jest w power
No.
Rolka, rolka, rolka.
armorze.
Zaraz bot będzie, coś mi się wydaje.
Właśnie. Będzie się rolkował.
No.
Jezu, co to takie rozwalone tam było?
No fragment tego Cepelina.
Mech.
Okej.
Aha.
Mechy z Wolfensteina.
W ogóle zwróćcie uwagę, jak się zmienił front. Najpierw były okopy, zniszczona ziemia, a teraz dotarliśmy do tego dworku i właśnie to jest zajebiste w operacjach, że dzięki przesuwaniu się tego frontu ten teren się zmienia.
Oj, oj. Się dzieje.
O kurde.
Powiem ci, że te okopy były mega klimatyczne, a to tak jakoś standardowo wygląda ta.
To...
No wiesz, ale masz jednak bardzo dużą ilość tych różnych terenów, no więc i pustynia, i las, i jakieś właśnie miasteczko we Francji, tutaj masz takie tereny rolnicze, nazwijmy je z dworkiem, wiesz, to pod tym względem, jeżeli chodzi o design map i ich różnorodność, to muszę bardzo pochwalić DICE.
Pas, jak patrzę, jak grasz, to aż mam ochotę usiąść do Battlefielda.
No, jest to mega, mega fun, ale tak jak mówię, najlepiej z kimś. Szkoda oczywiście, że każdy z nas ma to na inną platformę, bo moglibyśmy pograć wszyscy razem. No, niestety.
Na przykład Deusz nie ma wcale.
No ja też.
No, myślę, że po tej dobranocce będzie chciał mieć. O, znowu Michał żyje.
<laughs> Takiego Michał
Przydałby się crossplay w tej grze.
Michał, gdzie biegniesz, kolego? Nie zostawiaj mnie!
To jest drużyna z komunikacją głosową bez komunikacji
Tak zwany Michał Schrödingera.
Tak.
głosowej.
Widzisz, jaki kolega z niego, jak uciekł, a mnie załatwili.
Krzyczysz do nas.
Czyli wszyscy gracze, którzy to teraz obejrzą z twojej drużyny, wiedzą, przez co przegrali, że wolałeś nagrywać dobranockę niż poświęcać się dla drużyny.
I
<laughs> Poczekaj,
Nie ma to jak grać z
że kolega ci nie pomógł jeszcze.
ale to się jeszcze okaże, czy przegramy, czy nie.
prezem.
Teraz
No już
Bądźmy dobrej myśli.
bawię się
połowa sił została.
sprzętem supportu.
Weź łopatę.
Weźmiemy support teraz, czyli ja będę miał takiego miniguna.
Tak w ogóle z tego, co się nie mylę, to jak grałem, to w momencie, w którym atakujący przegrywają, to nie jest tak, że od razu się kończy gra. Znaczy w sensie, że jak to wtedy...
Nie. Masz 3 powtórzenia albo 2, teraz nie pamiętam.
Dokładnie. Chyba 3. W ogóle tam się wsparcie pojawia.
Drużyna przegrywająca zawsze dostaje wsparcie w postaci jakiejś dużej maszyny, czy to Zeppelin, czy pociąg na pustyni. Są też statki na jednej z map, którymi można ostrzeliwać nabrzeże, także jest zawsze takie wsparcie dodatkowe, nie?
Tylko czekaj, mówię, że drużyna przegrywająca, no ale zaraz, ale ci, którzy są broniący, to oni nie dostają wsparcia, bo w momencie, w którym uda wam się przejąć wszystkie sektory, to wtedy wygrali atakujący.
Cepelin ładnie tam zniknął.
I nie ma, że jeszcze raz, nie?
No tak, tak.
A w momencie, w którym atakujący zginą, to wtedy jest jeszcze, czyli atakujący mogą tak jakby 3 razy próbować przejąć wszystkie sektory.
Tylko atakujący dostają wsparcie.
O. Ale nie pamiętam, czy jeżeli zginiecie w połowie, jeżeli macie zajęte 2 sektory i zginiecie, to wtedy zaczynacie od tego drugiego sektoru już przejmować, nie?
Od tego w pełni zajętego się
Tak,
Mhm.
zaczyna.
tak, tak, tak. Dokładnie.
To jest fajny tryb.
Tutaj w Conquestie drużyna przegrywająca dostaje Cepelina, a tutaj, szczerze mówiąc, nie wiem, na jakiej zasadzie jest to, że dostaliśmy my, atakujący. Chyba w operacjach zawsze atakujący dostają jednak to wsparcie, ale
Bo atakujący mają trudniej jednak mimo wszystko, wiesz.
tak, ale no ręki sobie uciąć nie dam, chociaż kto wie, na bitwy polu różne rzeczy się dzieją, jak widzicie.
Słyszeliście, że już się pojawiły kontrowersje w sieci, nie tylko.
Jakie?
Pierwsze, twitterowy kanał Battlefielda wrzucał, no jak to Battlefield Moments, prawda? Wiadomo. I od razu się dopieprzyli, że to nie jest, że to jest bez szacunku dla weteranów, tam ludzie ginęli, a ci sobie heheszki z pierwszej wojny światowej, że fajnie się z Cepelina zastrzeliło.
O Boże.
<clears throat> A druga była akcja, dzisiaj czytałem, że ktoś się czepiał, że DICE postanowiło, tak jak jest zjawisko whitewashingu, to, że oni postanowili blackwashing zrobić w przypadku tej gry. To jest o tyle głupie, że jak zaczęliśmy tam sami czytać, o czym mówiliśmy też na podcaście, o historii I wojny światowej i tam właśnie oddziałach jakichś afrykańskich, to okazuje się, że to jednak jest bzdurny zarzut.
Znaczy, no generalnie rzecz biorąc, dużo rzeczy się dowiedzieliśmy dzięki tej grze, no. To uzbrojenie się wydaje śmieszne, faktycznie jest przegięte. To nie jest realistyczne, ale dużo tych elementów było, jak nie w użyciu, to przynajmniej jako prototypy.
No tak, zbroje na przykład.
I tak samo te różne, faktycznie może afrykańskie oddziały nie walczyły na ulicach Paryża, ale z drugiej strony, no już bez przesady, to jest gra.
Dokładnie. No ale to jest multi, to wiesz, to wszystko w multi przychodzi. W multi tu by zombiaki dali i też można powiedzieć, że ich nie było, no.
No jasne, dokładnie.
<laughs> No coś w tym jest.
A skąd wiesz, byłeś wtedy podczas wojny?
Dokładnie tak.
No właśnie, może były, może ktoś widział, duchy na pewno ktoś widział, więc.
Może mieli zombie.
No to na pewno.
No na bank, właściwie tamte czasy były dosyć ciężkie. No i wam powiedziałbym, że inicjatywa opadła. Zaraz was zabiją.
No właśnie, bo to tak wygląda. Im dalej w las, tym ciężej.
To już 10 minut, Cooldan, to wiesz.
No ale widzę, że zostało ich 15 i giną kurde jak muchy.
To opada.
16, przepraszam.
No niestety, to zależy.
Szturmują pole minowe, jakby nie było min.
Czasami są takie rozgrywki, że po prostu wchodzisz w mecz i non-stop giniesz i odechciewa się wszystkiego, a czasami się udaje. No widzisz, tutaj na początku szło nam całkiem nieźle, kilka grubych akcji wyszło.
Ja cofam moje słowa o tej grafice, bo wydaje mi się, że teraz tutaj super wygląda.
Patrz, pist. Jednak,
Nie, ta gra jest
O!
prawda?
naprawdę ładna. Powiem ci, że i ona i na PC to w ogóle mózg rozwalony, ale na PS4, gdzie ja grałem, ona wygląda naprawdę bardzo ładnie.
O.
A pół mózgu rozwalone na
A ten,
Tak, pół mózgu, jedno oko.
PS4.
co chciałem powiedzieć, też bardzo, bardzo, bardzo fajne niszczenie otoczenia jest w tej części. Battlefield 4, mimo że tego, że miał te tam takie duże wydarzenia typu walący się budynek, to jednak nie miał takiego niszczenia otoczenia jak tutaj.
O, kto przegrał?
Tutaj można zniszczyć naprawdę masę elementów i to bardzo, ale to bardzo zmienia podejście do taktyki, nie? Bo jak ci...
No dobrze, kochani.
No i po nas.
No dobra, w sumie masz rację.
Tutaj widzieliście tryb operacji z Battlefield 1, jak Prez dał ciała, nie wygrał, jest leszczem, nubem i tak dalej.
Tośmy poszaleli.
Nikogo to nie dziwi.
Dobranoc!
Przechodzimy do
Dobranoc.
Dobranoc.
codziennego życia.
Dupki!
Dobranoc.
Dobranoc.